Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie na moim prywatnym kanale. Dzisiejszy odcinek, mimo że tytuł wydaje się tak sugerować, nie jest żadnym bajtem. Nie będziecie mieli tutaj miniaturki szok, niedojrzanie i tak dalej. Nie będzie też żadnych dodatkowych dziwnych rzeczy. Mimo że tytuł brzmi bajtowo, bajtowy nie jest. Dlaczego? Bo wszystko to, co w tym tytule jest zawarte, jest prawdą. Czyli dzisiaj pokażę Wam zestaw dwóch, bo to jest rzymska piątka, dwóch noży za 5 dych łącznie. Noży dla początkującego. I w związku z tym, że są to noże dla początkującego, to wszyscy, którzy są pro, jakimiś elo kozakami, uber nietoperzowcami, jak to mówi brzydki burak, no nie muszą go oglądać. Chyba tylko z przyjemności słuchania mojego gadania, aczkolwiek nie wiem, czy takowa występuje w przyrodzie. Więc jeżeli jesteś super, uber, hiper bushcraftowcem, survivalowcem, prepersem, to po prostu nie jest to film dla Ciebie. Ale jeżeli Ci to nie przeszkadza, to zostań ze mną na dłużej, obejrzyj cały, bo może się okazać, że na tysięczne pytanie, jaki sobie kupić pierwszy nóż, który będzie w pełni zadowalający, ale wiesz, mam mały budżet, to właśnie ten film będzie świetną odpowiedzią i mam nadzieję, że będzie świetną odpowiedzią. I nie przedłużam już, tylko pora Wam opowiedzieć, co to za zestaw. Zapewne widzieliście już miniaturkę, dlatego nie ma tutaj co przedłużać, wystarczy zrobić dramatyczny wstęp. I tak, pragnę Wam przedstawić 130-letnią drewnianą konstrukcję z Francji, legendarną i z bogatą historią, czyli Opinela numer 8 oraz nie mniej legendarną konstrukcję w świecie bushcraftowo-survivalowo-leśnym, bardzo tanią, za to w świetnych parametrach konstrukcję ze Szwecji, czyli Mora Basic 511. Przechodzimy od razu do specyfikacji technicznej obu tych urządzeń, aczkolwiek nie będzie to jakaś dokładna super, hiper specyfikacja techniczna. Nie będę się tu rozwodził na temat poszczególnych jakichś elementów tych noży, na temat Opinela film już powstał, a nawet dwa, gdzie porównuję dwa Opinele numer 8 z różnych rodzajów drewna. Ostatnio miałem też pytanie dotyczące tego, jak te Opinele wchłaniają wilgoć i tak dalej, i tak dalej. Więcej na ten temat na pewno dowiecie się pod filmem na temat Opinela i pod porównaniem na temat dwóch Opineli numer 8. Oczywiście będą w kartach. Na temat Mory filmu jeszcze nie ma na dzisiejszy dzień, czyli jakiś tam początek sierpnia, ale film z pewnością niedługo się ukaże, więc karta też tutaj gdzieś będzie, tu się chyba pokazują karty. Zanim jednak zacznę cokolwiek Wam o nich opowiadać, to BHP przede wszystkim. Dzisiaj rękawic nie będę brał, bo jest ciepło, jest sierpień. Mamy godzinę gdzieś tam około południową, więc zamknę sobie Opinela. Najlepiej można go jeszcze zabezpieczyć wiroblokiem, o tym też za chwilę powiem. A oczywiście Morę zamknę w jej pochewce, którą jak zwykle dostajecie w zestawie. I teraz, jeżeli idzie o specyfikację techniczną, to najpierw zaczynamy od Opinela. Opinel zbudowany jest głównie ze stali i z drewna.
Jest dość obły, jest taki rurkowaty, walcowaty. Wzorowany jest na jakiejś tam tureckiej broni, już nie pomnę Wam nazwy, broni białej oczywiście. Dlatego ma takie zakończenie, jakie ma, ono też poprawia chwyt. I Opinel ma 8,5 cm ostrego. Oczywiście nie ma tu żadnego ricasso ostrego, czyli krawędzi tnącej, czyli tego ostrza, które tnie. Jest na szlifie pełnym płaskim, czyli idealnym wręcz do krojenia, szczególnie jedzenia. Ja na przykład Opinele często zabieram do restauracji, bo no umówmy się, w restauracjach, które nie są najbardziej wybitne, a nawet te, które są wybitne, ale o restauracjach, nie burgerowniach, pizzeriach nie mówimy, no to niestety te noże do krojenia są średniej jakości i przy już białym mięsie wysiadają, a co dopiero przy czerwonym. A ja jestem fanatykiem wołowiny i cielęciny, chociaż świetnie zrobiona cielęcina to i widelcem może być przekrojona. No ale nieważne, już nie wracając do tematów kulinarnych. Szlif pełny, płaski, idealny do krojenia kiełbaski, żarcia, bakłażaniku, jakiegoś tam ogórka i tak dalej, pomidorka. Do tego profil głowni jaki ma, to jest gdzieś mniej więcej coś, mniej więcej pomiędzy Bowiem a clip pointem, czyli jest to taki dość kłujący nóż, którym można by kłuć i przebijać. Dla mnie to jest bardziej Bowie, zawsze tak mówiłem. Natomiast czy on się nadaje do jakiegoś kłucia i przebijania i tak dalej? No nie sądzę. Do tego występuje zawsze w dwóch rodzajach stali i jest to albo stal inoksowa, jest to Sandvik inoksowa, czyli nierdzewna, oraz stal węglowa, czyli jest to 0,9C, o ile pamiętam. Stal węglowa od inoksowej różni się tym od nierdzewnej, że jest rdzewna. Chociaż pamiętajmy, że wszystkie stale są rdzewne, tylko długość czasu, ilość czasu, jaka musi upłynąć, żeby ta stal zerdzewiała, jest po prostu różna i stal węglowa ma tą zaletę, że się łatwiej ostrzy, zazwyczaj świetnie, dobrze się ostrzy, ale dłużej trzyma ostrość i ma lepszą agresję cięcia, po prostu tnie jak głupi. Dlatego Opinel też jest znany z tego, że stal węglowa w Opinelu i jeszcze na tym szlifie to jest w ogóle inna liga, jeżeli chodzi o cięcie. Warto tutaj dodać, że sam Opinel w wersji numer 8 oczywiście waży jakieś 60 gram, to jest maks. To jest naprawdę bardzo lekki nóż. To jest tak lekki nóż, że niektóre zegarki, nie wiem, na przykład G-Shocki jakieś takie plastikowe są cięższe. Do tego ma genialną wręcz blokadę, czyli Viroblock. Jest to blokada, która uważam, że gdyby Opinel był z bardziej wytrzymałych materiałów tworzony, to z pewnością byłaby to jedna z najmocniejszych blokad obok, nie wiem, Axis Locka czy Triad Locka. Viroblock jest genialny i dodatkowo jest świetnym zabezpieczeniem również dla początkującego, bo może Wam zabezpieczać nóż otwarty przy cięciu, ale też zamknięty, więc nawet jeżeli coś Was mocno denerwuje, na przykład oglądacie obrady Sejmu, no to Wam się nóż w kieszeni nie otworzy. Oczywiście zapomniałem Wam powiedzieć, że grubość głowni Grubość ostrza w Opinelu, czyli jak, no, głowni, nie ostrza, jest to jakieś 2,2 mm, a szlif, który jest tu wyprowadzony, to 0 green, czyli ten pełny płaski sięga do samej krawędzi, do samego koniuszka, końcówki tego ostrza i nie ma zaznaczonej wyraźnej krawędzi tnącej. Najpewniej przy ostrzeniu nadacie ją sami. Przechodzimy oczywiście już do Mory i Mora jest zbudowana głównie z polipropylenu, czyli ta cała rękojeść i w ogóle pochewka to jest polipropylen, czyli wtryskiwany jakiś tam plastik, który we wtryskarce jest po prostu zgrzany i ten hidden tank, bo Mora jest zazwyczaj Mory, prócz chyba Mory Garberg, no coś takiego, podam Wam na pewno nazwę gdzieś tu poniżej, to te Mory oczywiście są wszystkie hidden tankami, to znaczy, że ostrze nie jest jakby do końca poprowadzone, to nie jest jeden kawałek płaskownika czy blachy do samego końca i rękojeść to nie są okładziny do tej blachy, tylko jest po prostu poprowadzony gdzieś do połowy załóżmy i dalej to już jest sam plastik. Ma to pewne minusy i wady, bo jest to mniej pewne narzędzie niż pełny jakby full tank, czyli gdzie ten tank jest do samego końca, ta blacha jest do samego końca, ale ma to na przykład taki plus, że tutaj Mora Basic nie ma żadnego oczka na żadne, znaczy oczka, żadnego otworu, jak mówi Morden, bo nie dziurki. Nie ma na żaden sznurek, na żaden lanyard, na żaden ogonek, dzięki czemu moglibyście sobie pętelkę zrobić i trzymać ten nóż pewniej przy jakichś cięższych pracach, choć oczywiście ten nóż nie jest pomyślany do ciężkich prac. No i można ją wywiercić dzięki temu, że tank nie jest do samego końca. Ale dla wielu ludzi jest to wada, ponieważ teoretycznie taki nóż nie służy do batonowania. Przechodząc dalej, to oczywiście Mora ma 91 mm ostrego. Jest to 2 mm blacha grubości 2 mm i będzie ona na pewno wytrzymalsza od Opinelka, mimo że jest niby cieńsza, dlatego że szlif, jaki tu zastosowano, to szlif skandynawski, czyli pełna blacha jakby idzie prawie do samego końca i tylko przy końcu jest zeszlifowana. Dzięki temu takie ostrze jest pewniejsze. Ostrze jest na pewno wytrzymalsze na jakieś takie mechaniczne, cięższe prace. No ale niestety jest to kosztem tego, że tnie gorzej, czyli będzie ciąć dużo gorzej dla Opinelka, dlatego się świetnie razem uzupełniają jako zestaw startowy, o czym powiem Wam też potem. Stal, jaka została tutaj użyta, to oczywiście C100, znana tam gdzieś ze Szwecji, bo to chyba szwedzka stal. Choć tutaj mogę nie mieć racji, więc jeżeli coś, to napiszcie mi w komentarzu. Chociaż Szwedzi byli kiedyś potentatem w robieniu stali, na przykład dla Kriegsmarine niemieckiego podczas II wojny światowej. Tam dużo stali tam pakowali dla Kriegsmarine. I stocznie niemieckie robiły ze szwedzkiej stali swoje uboty. Ale ja nie o tym. Stal oczywiście hartowana jest do jakichś 59-60 HRC. Cały nóż, sam nóż oczywiście waży 107 gram, czyli widać, jaka jest gigantyczna różnica między tym nożem a na przykład Cold Steelem SRK, Bardzo pieszczotliwie przeze mnie nazywanym serkiem z poprzedniego odcinka, który mogliście widzieć. No jest to spora różnica i dwa takie noże spokojnie to jest jeden SRK. Z pochewką nie mierzyłem, nie liczyłem. Nie jest to dużo więcej, jest to sam plastik, ten polipropylen. W różnych wersjach oczywiście kolorystycznych znajdziecie coś takiego. Natomiast muszę powiedzieć, że ten polipropylen bardzo nieładnie się niszczy, ponieważ wyłażą takie białe włókna, on zaraz się robi biały i te wszystkie rysy bardzo po nim widać, no ale nie oszukujmy się, jest to nóż za dwie dychy. I teraz powinno paść najważniejsze pytanie, dlaczego taki zestaw? I po pierwsze i najważniejsze według mnie, dostajemy pełnowymiarowe produkty. To nie są żadne podróbki, to nie są żadne bazarowce, to nie są żadne noże super, uber, tactical, coś tam, coś tam, które są tak naprawdę na wpół zrobione z plastiku albo z jakichś stopów blachy, która się do niczego nie nadaje i są kute gdzieś w jakichś tam biednych miejscach na świecie i jest to robione jako masuwa, żeby to gdzieś po odpustach sprzedawać. Nie, to nie jest to. Francuski Opinel to jest klasyka od 130 lat, używana podczas pewnie obu wojen i przez, podejrzewam, że przez Legię Cudzoziemską i diabli wiedzą jeszcze kogo. Francuzi bardzo dobrze znają ten nóż, dla nich to jest synonim noża. Jak słyszycie nóż, a możecie powiedzieć nóż składany, Opinel to jest jedno i to samo. Koniec. Natomiast Mora jest też bardzo znanym produktem, używanym na budowach, w ogrodnictwie. Bushcrafterzy kochają te produkty. Są to pełnowymiarowe produkty. To spokojnie może być wasz jedyny nóż do lasu. Naprawdę, to może być jedyny nóż do lasu. Kiedy nie idziecie w survival i nie chcecie przetrwać, nie wiem, mając tylko do dyspozycji nóż i nic więcej, to to jest świetny nóż bushcraftowy. Dlaczego? Bo coś tam sobie nim wyrzeźbicie, dlatego że coś tam sobie nim przetniecie, ostrugacie, zrobicie sobie jedzenie przy jego pomocy, zaostrzycie jakiś kijek, zrobicie sobie tri-sticka, czyli trójnóg do ogniska. Będziecie sobie mogli pokroić jedzonko, będziecie sobie mogli coś tam wymieszać i tak dalej, i tak dalej. I to będzie pełnoprawny nóż do lasu. Serio. Nawet batonowanie, i kiedyś Wam pokażę, że morą bez problemu da się batonować i uważam, że to, że się mówi, że o, bo to nie jest full tang, więc nie można batonować. No tak, z nazwy tak. Ale, jak zwykle jest, ale da się. Mora naprawdę nie umrze od pierwszego batonowania. Opinelem się da batonować, zabezpieczonym wiroblokiem, a co dopiero no morką. Naprawdę. Morką też się da batonować i serio przeżyje kilka takich batonowań. Dlatego, tak jak mówię, są to pełnowymiarowe produkty. To jest prawdziwy folder. Może to nie jest folder, którym się da strzelać, ale na przykład wszystkie, wręcz większość, może nie wszystkie, ale większość folderów na backlocku i na triadlocku, czyli od Cold Steela i na przykład od Kabara, no też się nimi nie strzela. Otwiera się jedną ręką, tu się jedną ręką nie da otworzyć, ale się nimi nie strzela, więc to nie jest aż taki wielki dystans, gdzie ceny innych folderów, jakichś prawdziwych, nowoczesnych, znaczy jakichś nowoczesnych i tak dalej, są ileś tam razy większe. Więc to jest prawdziwy folder, pełnowymiarowy. Nie będzie ustępował innym folderom. Po bułkę przekroi, chlebek posmaruje, paczkę przetnie, sznurek przetnie i tak dalej. A to jest pełnowymiarowy nóż do lasu.
Naprawdę, jak ktoś się Was pyta nóż do lasu, nóż do lasu, jaki nóż do lasu, to Mora się nada. Do ogrodu też się nada, na budowę się nada, do gospodarstwa rolnego się nada. Z tym, że są pewne zastrzeżenia. I tu przechodzimy płynnie do drugiego punktu. Opinel jest tańszy w wersji węglowej, stali węglowej. Ale jeżeli mielibyśmy kupować dwa urządzenia typu Mora, typu Opinel razem, jako zestaw, bo posłuchacie się mnie po dzisiejszym odcinku, to wybierzcie model inoxowy, taki jak ja mam tutaj. Model nierdzewny. Dlaczego? Bo będziecie mieli dwa rodzaje stali. Nauczycie się dwóch rodzajów stali najważniejszych zaraz, no bo proszkowa stal to już nie te budżety, to byśmy musieli bardzo dużo mur i opineli <clears throat> sprzedać, żeby sobie kupić cokolwiek ze stali jakiejś tam proszkowej. Natomiast jeżeli kupicie sobie stal inoxową, troszeczkę droższą i wtedy przekroczycie te magiczne 50 zł, bo nie wiem, wydacie 40 zł za takiego Opinela i będzie to 60 zł, co i tak nie jest naprawdę sporą ceną jak za dwa noże, no to wtedy Mora w wersji węglowej jest świetnym uzupełnieniem do Opinela w wersji nierdzewnej. Dlaczego? Nauczycie się dwóch stali, to po pierwsze. Po drugie, zobaczycie, która stal jest dla Was lepsza. Zobaczycie, będziecie mieli porównanie dwóch szlifów, jak tną, jak cokolwiek innego robią, jak strugają, jak przecinają, jak się wbijają. Świetne pole do nauki i do doświadczeń z nożem. I teraz tak, stal węglowa jest stalą, o którą trzeba bardziej dbać. Jak zobaczycie na przebitkach, ten nóż, mimo że był piękny i lśniący, już ma jakieś tam kropki, już ma jakieś tam smugi. Dlaczego? Bo ten nóż bardzo niefajnie reaguje na przykład z kwasami, z musztardą, z jakimiś kwaśnymi rzeczami typu cytryna, typu limonki i tak dalej. Nie za bardzo się lubią, zaraz są naloty i tak dalej, chociaż jest takie coś jak musztardyzowanie i można sobie tak przyciemnić tę stal. Ta stal rudzieje, czyli szybko bardzo staje się zardzewiała i trzeba o nią dbać, trzeba pamiętać o tym, żeby była zawsze sucha, żeby nie leżała w wilgotnych miejscach, a szczególnie w wilgotnym i słonym, bo szybko będzie rudzieć i szybko będzie się zużywać. Potem wyprowadzanie takiej stali, czyszczenie i tak dalej, żeby dalej nie rdzewiała, no to jest kupa roboty i po prostu niepotrzebne to jest, warto tego uniknąć. Jeżeli wybierzecie sobie te noże z dwóch różnych stali, do czego zachęcam i co polecam, no to oczywiście będziecie mieli porównanie w długości trzymania ostrości tego noża i oczywiście jak się obie stale ostrzy. I warto mieć takie doświadczenie, bo jeżeli sobie kupicie 5 noży i każdy będzie super, hiper, ekstra, to kiedyś się stępi. Stal M390 też się tępi, S90V też się tępi. To są stale proszkowe, super stale, ale przy częstym używaniu i tak się stępią, więc trzeba będzie je ostrzyć. Więc jak macie nóż, to się musicie nauczyć ostrzyć, nieważne czy na systemach, na kamieniach, na prętach, na jakichś ostrzałkach, czy nawet od mamy, czy babci, czy żony na ostrzałce kuchennej, którą też szczerze polecam, bo to świetna alternatywa i jak macie nóż, który nie jest Wam jakoś tam bliski sercu i nie musicie o niego dbać, to ostrzałka kuchenna jest fantastycznym rozwiązaniem na szybko. Oczywiście Oba te noże, w związku z tym, że są tanie i mają taką konstrukcję i taką popularność i taką historię, no to oczywiście oba te noże są cholernie podatne na modyfikacje. I mówiąc cholernie, naprawdę mam to na myśli. Dlaczego? Jak sobie wpiszecie mody opinelowe na Instagramie, czy na YouTubie, czy poszukacie na Facebooku, na grupach i tak dalej, to Opinela można przerobić na takie sposoby, że nawet ja sobie nie wyobrażałem, że się da. Ten nóż może wyglądać zupełnie inaczej. Struganie go, wiercenie, szlifowanie, przerabianie kolorów i tak dalej, i tak dalej. To jest żaden problem. Opinela możecie przerobić na miliard sposobów. Nie wiem, postaram się tu jakieś zdjęcia może wrzucić takich ciekawych modów. Oczywiście Mora też. I Morę można oczywiście utaktycznić, tak. I może mieć parakordu milion doklejonych jakichś tutaj igły, nici, zapałki woskowe, które się palą zawsze. Mogą mieć ostrze jeszcze od jakiegoś nożyka tapetowego doklejone, mogą być owalone parakordem, jakimiś ranger bandsami, czyli gumkami od dętki rowerowej. Możecie przewiercać i sobie robić laniardzik do tego noża. Możecie go też jakoś tam trochę zabezpieczyć przed korozją. Możecie tu dołożyć ranger bandsa tak, żeby nie wypadał, bo to się tak nie zaklikuje jak Kydex, więc to wypada. No, jest bardzo dużo sposobów na modyfikacje i to takie, które jakby nie ingerują w sam nóż i w samą pochewkę, ale są też takie modyfikacje, które w to ingerują. Można oczywiście ścinać czubki, robić inne szlify, ostrzyć inaczej i tak dalej, i tak dalej. I jest to dozwolone w pełni. Dlaczego? Bo nie będzie Wam szkoda. Opinela za 35 zł Wam nie będzie szkoda i nie będzie Wam też szkoda Mory za 20 zł. I z tymi cenami też jest różnie, bo Opinel w znanych sklepach tam takich powiedzmy outdoorowo, survivalowo, bushcraftowych kosztują około 40 zł, ale na aukcjach Allegro znajdziecie ich za 30 parę, i za 35. Także warto szukać. Czasem jeszcze jakieś cashbacki dają, monety i inne takie tam cuda. Natomiast Morę tą ja kupowałem za 19 zł. Dlaczego tą? Dlaczego ten kolor? Bo był najtańszy, bo jest takim stałym, tym stałym kolorem Basica jest taki purpurowy, coś takiego, ale była droższa o 2 zł. No a po co wydawać za kolor 2 zł więcej? Zresztą ten kolor ma bardzo dużą zaletę, o czym zaraz Wam powiem. Natomiast w Julach, bo to jest szwedzka sieć sklepów, z tego co się orientuję, i Mora też jest szwedzka, często zdarzają się promki i słyszałem o ludziach, którzy za 14 zł takie noże potrafili wyczaić. Może trochę inne modele, bo są też alternatywy dla takiej Mory właśnie 511, to nie musi być 511. Jeżeli spotkacie Morę plastikową za 15 zł, ale to będzie Mora od Mora Knif, czy tam Mora Nif, Mora Knif, to to będzie dobra Mora. Jeżeli to będzie tanie, mam tam 14, 15, 17 zł, bo na przykład w niektórych sklepach widziałem ją za 17 zł, tego Basica właśnie, to tym lepiej. To będzie też dobra Mora. Inny model też będzie dobry. Bo możecie sobie kupić Companiona za 35, czy tam za 40, jakiegoś Companiona Heavy Duty i tak dalej, i tak dalej. Są Mory Robust jeszcze i tak dalej. Są to noże bardzo częste i popularne, używane w różnych tam branżach, jak już mówiłem. I wszystkie są zazwyczaj dobre, wszystkie są hiddenami. Część jest w stali nierdzewnej, więc jeżeli aż tak by Wam zależało, żeby ten nożyk był przez Was tyrany na przykład w warsztacie albo w ogrodzie, albo gdzieś tam i naprawdę będzie leżał przez długie miesiące, a potem się przyda tylko na chwilę, no to stal nierdzewna jest lepszym wyborem. Natomiast dla tutaj widzów, którzy są zainteresowani EDC, jakimś tam łażeniem gdzieś tam i robieniem czegoś nawet z nożami z głownią stałą, to oczywiście stal węglowa, polecam bardzo, tnie świetnie. Mora zawsze będzie dobra. Mora nie ma chyba złej mory. Nie słyszałem, żeby jakaś mora była zła, słaba i tak dalej. Im lepszy stosunek cen do jakości, jak wyrwiecie za złotówę taniej, to tym lepiej. Nie wiem, czy im się w ogóle opłaca robić te mory. Czy oni do tego nie dokładają. Nie wiem, czy rząd Szwecji w ramach robienia swojego soft power nie dokłada do mory, żeby zmonopolizować cały rynek noży tanich, ogrodowych na świecie. Ale rozkmina, nie? Co do koloru, to ten kolor akurat jest świetny. Dlaczego? Bo jest niebieski, taki błękitny, taki turkusowy chyba nawet, chociaż się tak na kolorach nie znam. I taki kolor, nie, bo to jest chyba edycja specjalna na 2019 rok. O. I taki kolor nie występuje w żadną porę roku naturalnie w przyrodzie. Latem i wiosną, kiedy macie zielono w lasach, kiedy macie zielono na łąkach, w ogrodach, nie ma takiego koloru. Zimą, kiedy jest biało, szaro i czarno, też nie ma takiego koloru. No nie idzie go zgubić, bo nawet ten pomarańczowy jest wtedy, więc nie idzie go zgubić. Jesienią, kiedy jest mocno pomarańczowo, żółto, czerwono i tak dalej, i brązowo, też nie ma takiego niebieskiego, on się będzie odznaczał. To znaczy, że jak jesteście początkujący i macie problem na przykład, bo nie założycie sobie tu Ranger Vance'a i możecie zgubić taki nóż. Mojemu bardziej doświadczonemu koledze też się to ostatnio zdarzyło. Też zgubił nóż w lesie, ale na szczęście go znalazłem. To jak zgubicie ten nóż, to go znajdziecie. To jest super, bo zawsze lepiej nie śmiecić w lasach. To po pierwsze, nie śmiecimy w lasach. Mam straszną alergię na ludzi, którzy śmiecą w lasach. A po drugie, dwie dychy też piechotą nie chodzi. Oczywiście to przerabianie, te modyfikacje, podatność na modyfikacje to jedno, ale drugie to to, że oba te noże występują w wielu odmianach. I tak, Opinela możecie sobie kupić w podstawowym drewnie, czyli bukowym, ale możecie sobie kupić w takim drewnie, jak ja mam, czyli w drewnie dębowym. Są też drewna jakieś orzechowe, hebanowe i tak dalej. Możecie sobie różne drewna wybrać, ale są też, słyszałem o jakichś opinelach plastikowych, ale to już są bardziej takie bushcraftowo-survivalowe, ale też są. Są opinele w różnych kolorach, te drewna są różnie malowane.
Są różne kolory plastiku, dodatkowe są dodatki z gumy, żeby ten nóż był bardziej się trzymał ręki i lepił do ręki, bo oczywiście te wszystkie parametry, które się tam odpowiadają za trzymanie i tak dalej, one nie są idealne, bo są tanie noże, ale jednak dobre. Jak coś jest tanie i dobre, to wiadomo, że jest dobre i tanie. I do tego jeszcze Opinele są w jakichś tam wersjach z poroża, z aluminium też widziałem jakieś specjalne edycje, dlatego do wyboru, do koloru. Wielkość tych noży też jest różna, możecie sobie kupić większy nóż, czyli Opinela 9, ale możecie sobie kupić mniejszy, czyli Opinela 7. Wszystkie będą miały wiroblok, bo wszystkie od Opinela wersji 5 mają wiroblok, czyli tą blokadę i są blokowane, co jest świetne. Natomiast Mora wychodzi co roku, przynajmniej ta, bo oczywiście rodzajów Mor, jak już mówiłem, jest bardzo dużo, ale ta Mora wychodzi co roku w jakiejś innej edycji. Jest ta podstawowa edycja purpurowa, jest jakaś edycja zielona na ten rok, chyba była jakaś żółta, czy w tamtym roku była zielona, a teraz jest żółta. No bardzo dużo jest kolorów, więc jeżeli Wam się nie podoba niebieski i nie zależy Wam na tym, że jak go zgubicie, to go znajdziecie, albo nie wiem, wiecie, że go nie zgubicie, no to oczywiście do wyboru, do koloru. Warto tu też zaznaczyć, że są alternatywy dla samej tej Mory. Dla Opinela nie znalazłem. Znajdźcie mi, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie się zapoznam. I wiem, Sanrenmu 710, ktoś mi napisze od razu, przecież to super pełnowartościowy folder. Po pierwsze ciężki, po drugie nie kosztuje 40 zł. Jak on kosztował 40 zł, no to Opinel był w gorszej pozycji. I serio, był w gorszej. Ale teraz kosztuje 70-80 zł, dwa razy tyle co Opinel. I jest krótszy, więc ma gorszy szlif do cięcia. Więc dla mnie jest to gorszy EDC. Chociaż ma klips i to jest jego niepodważalna podstawa, natomiast tu możecie sobie klips dokręcić. Widziałem takie rzeczy. Można sobie dokręcić klips, jak komuś mocno zależy. Nawet jakiś ładny, od jakiegoś folderka, czemu by nie. Jeżeli idzie o Morę, jest bardzo dużo skandynawskich głównie alternatyw. Są oczywiście inne Mory, to jest pierwsza alternatywa, mogą być droższe, jeżeli Wam taka nie pasuje. Jeżeli jest brzydka, bo Mory są brzydkie, nie oszukujmy się, są tak brzydkie, że aż piękne, to może być to inny rodzaj Mory. Może być to Fiskars. Fiskarsy też są takie. Rzucę Wam kiedyś porównanie Fiskarsa za dwie dychy i Mory za dwie dychy. Są też na przykład Bahco chyba dodaje do pił nożyki swoje, takie podobne do Mory Companion Heavy Duty albo do Companiona zwykłego, tak mi się wydaje. Są też noże innych firm skandynawskich, ale nie pomnę Wam nazw. Są jakieś tam dla Julii robione, chyba, nie wiem, czy też Mora tego nie robi, ale są jakieś tam tanie alternatywy dla Mory robione od Julii i te noże kosztują w granicach tam chyba nawet 15 zł. Co też jest ok opcją do jakichś takich nieciężkich prac, bo przy cięższych ufałbym bardziej Morze, ale jakiś taki no-name, szwedzki no-name, to dużo i tak 10 poziomów wyżej niż chiński no-name. Chyba Hultafors jeszcze robi jakieś takie rzeczy. Takie jakieś nożyki, tak mi się wydaje. I na sam koniec trzeba by było powiedzieć o pewnym społecznym aspekcie. Społecznym to znaczy, jesteście początkujący i załóżmy, idziecie do lasu, do jakiegoś tam programu, obszaru z programów pilotażowych lasów państwowych i napotykacie tam trzech doświadczonych super uber tactical bushcrafterów. I co wtedy? Wyciągacie swoją morę.
I nie ma wstydu. Naprawdę, Mora to nie jest wstyd. Opinel to jest... Do Opinela się trochę dorasta i jak się jest użytkownikiem któregoś tam już noża składanego i się ma ich tam kilka, to się potem mówi, a to bym sobie jednak kupił Opinela, żeby był. Nie musi kroić, nie musi robić, żeby był. Opinel jest świetny. Dlatego do Opinela się dorasta i też nie ma wstydu, to jest wielki kawał historii w tym nożu. Natomiast Mora to żaden wstyd, w pełni użytkowe, markowe narzędzie, też żaden wstyd. Ale jak wyciągniecie jakiś bagnet AK-47 składany, no to już jest wstyd. Jak wyciągniecie bazarowca za dychę, to jest wstyd. Znaczy za dychę, no za 2-3 dychy, bo takie są bazarowce. Wyciągniecie, to jest wstyd według mnie. Jak wyciągniecie jakąś tam podróbę chińską czegoś tam, coś tam, coś tam, to też jest wstyd. A tutaj, mimo że oba te noże naraz kosztują 5 dych, zero wstydu. Ludzie, którzy są doświadczonymi jakimiś łazęgami, chodzą do lasu, jeżdżą w góry, jeżdżą na wycieczki rowerowe i tak dalej, i tak dalej, bo do wszystkiego tego się te noże nadają, do kempingów i tak dalej. To wielu z tych ludzi bardzo doświadczonych Mory używa cały czas. Opinela używa cały czas. Dlaczego? Bo są to dobre, tanie noże i nie potrzeba nic więcej tym użytkownikom. Nie potrzebują super uber tactical jakiegoś SC5 albo nie wiem, Busebatak albo jakiegoś tam gigantycznego kabara, coś takiego. Po co to? Jeżeli im to wystarcza, to żadnego wstydu nie ma i ludzie potrafią ileś lat chodzić z takim jednym nożem i go wymienić potem na drugi taki tani, jak im się zużyje. I to wszystko. Dla przykładu, żeby nie było tu wstydu, Marek Lewandowski z kanału EDC czasami używa Mory 2.0, czyli takiej drewnianej małej morki. Jest to świetny nóż bushcraftowy. I właśnie bushcraftowy, Marcin Bushcraftowy z kanału Bushcraftowy, już się powtarzam, używa też często noży tanich. Właśnie w swoich wielu filmach używał Mory, używał właśnie Opinela, pokazywał, jakich technik używać, bo to tu trzeba trochę mieć, żeby takich potencjał tych noży wykorzystać w pełni, a już tych noży za kilkaset złotych to już w ogóle trzeba mieć tu, żeby wykorzystać ten potencjał. Więc Marcin Bushcraftowy bardzo często pokazywał, jak takich noży używać i bardzo często tych noży w swoich filmach używał. Bardzo często nosił morę, zresztą tutaj zawieszoną, co też jest niegłupim pomysłem, bo taką morę można i dopiąć do plecaka i nosić tu. Noszenie przy pasie dużego noża w większości przypadków, kiedy nie siedzicie gdzieś w jakiejś syberyjskiej dżungli, według mnie jest bez sensu. Chociaż o przenoszeniu noża też są osobne filmy, podlinkuję jak zwykle w opisie. Natomiast co do samej filozofii noża i do używania tych noży i tak dalej, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, przez kolejne jakieś nożowe odcinki też będę to linkował. Podrzucę Wam film z kanału Universal Survival, tam Kuba tłumaczy, robi wykład na temat używania noża, mając takie dwa świetne maleństwa, znaczy nie aż takie maleństwa za 5 dyszek, Można się wielu rzeczy nauczyć i można tych noży używać naprawdę, naprawdę bardzo długo. Zero wstydu, pełna uniwersalność, pełne możliwości modyfikacji i genialna użytkowość, utylitarność tych narzędzi. Dlatego ten zestaw jest według mnie zestawem żelaznym, betonowym i się nie zmieni. I to by było chyba już na tyle. Rozgadałem się, ten odcinek jest przegadany. Chyba będzie mniej przebitek w tym odcinku, no bo ileż mogę pokazywać ten nóż, coś robię nim, czy ten nóż, jak sobie go otwieram i zamykam. Odcinek dość przegadany. Natomiast zachęcam, jak zwykle, do subskrybowania tego kanału, do zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobał, do rozsyłania tego materiału, bo może się okazać, że ten materiał bardzo wielu ludziom się przyda, bo jak już dostajecie tysięczne pytanie, jaki nóż do lasu, no to to nie jest odpowiedź na to pytanie, ten film na to pytanie nie odpowiada, ale jaki nóż tam do iluś tam, no to to odpowiada. Albo jaki pierwszy nóż jest dobry, no to jest odpowiedź na to pytanie. Dlatego zachęcam do rozsyłania, do udostępniania tych filmów. Zachęcam jak zwykle do łapkowania, jeżeli Wam się mocno nie podobało. Trudno. Wpadajcie też na mojego Instagrama, na mojego Twittera, gdzie mówię trochę o innych rzeczach, ale wpadajcie na Instagrama, tam jest dużo takich zdjęć, takich rzeczy właśnie. Wpadajcie na fanpage Taczewskiego, który jest zrobiony chyba tylko po to, żeby nabijać zasięgi, ale możecie wpaść. Wpadajcie też na kanał DoPotęgi. I to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Was nie zawiodłem. Mam nadzieję, że nie uważacie, że ten tytuł jest bajtowy. I nie pozostaje mi nic innego, jak tylko w zwyczajowy dla mnie sposób pożegnać się z Wami, a więc pozdrawiam!